Dzień dobry, dzień dobry, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie po raz ostatni. Chciałabym opowiedzieć trochę o mojej przygodzie w jednym z programów telewizyjnych, w tak zwanym talent show, a mianowicie o moim udziale w The Voice of Poland. Trochę Wam poopowiadam, jak to wszystko wygląda od kuchni. Niedużo oczywiście, tyle ile mogę, bo obowiązują mnie jakieś tam tajemnice. Odpowiem na kilka pytań. Przygotowałam sobie kilka takich pytań, które uznałam, że są chyba pytaniami, które najbardziej nurtują wszystkich tych, którzy nigdy nie mieli okazji właśnie wziąć udziału w takim programie telewizyjnym. I to są chyba właśnie najczęściej zadawane pytania, takie, z którymi się spotkałam właśnie po udziale w programie. Więc takich pytań wybrałam kilka i na nie odpowiem. Ale zanim to chciałabym zaprosić Was do wysłuchania jednego z moich wykonań z programu. Zapraszam serdecznie.
You with the sad eyes, don't be discouraged.
Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Przejdźmy do tych pytań, które sobie tutaj rozpisałam. I pierwsze z tych pytań brzmi, jak dostać się do takiego programu? Na pewno trzeba śledzić gdzieś tam w sieci, w telewizji, kiedy i gdzie odbywają się tak zwane precastingi do takich programów. Jest to coś takiego, co dzieje się bezpośrednio przed tymi takimi przesłuchaniami już telewizyjnymi. Czyli w przypadku The Voice of Poland coś, co dzieje się zanim wybiorą nas do jakiejś tam określonej grupy ludzi, którą zapraszają na przesłuchania w ciemno. Na taki precasting może tak naprawdę przyjść każdy. Chyba nie ma jakiegoś tam ograniczenia, limitu, jeżeli chodzi o liczbę osób. Dlatego, że w żaden sposób się nie zgłaszamy na taki precasting, w żaden sposób się nigdzie nie rejestrujemy, nie dajemy wcześniej znać, że będziemy, po prostu przyjeżdżamy w miejsce, które zostało podane gdzieś tam właśnie w informacji o takim precastingu. Jeżeli chodzi o The Voice of Poland, to jest to zwykle siedziba Telewizji Polskiej w Warszawie, dlatego że ta telewizja właśnie zajmuje się produkcją tego programu. Czyli nie zgłaszamy się, po prostu patrzymy, o której i kiedy jest taki precasting i sobie przyjeżdżamy. Z reguły zaczyna się to bardzo wcześnie, gdzieś tam od 10 już takie przesłuchania się zaczynają. Tak jak powiedziałam, nie ma żadnego limitu chyba, jeżeli chodzi o liczbę osób. No chyba, że dzień się skończy i już nie zdążą wszystkich przesłuchać, ale tych terminów zwykle jest kilka.
Ale no tak jak powiedziałam, bardzo dużo osób przyjeżdża na takie precastingi i trzeba liczyć się z tym, że to jest kilka godzin czekania w kolejce. Jak już przyjedziemy sobie na taki precasting, to dostajemy taki formularz do uzupełnienia. Kilka jakichś tam podpunktów. Przede wszystkim chcą wiedzieć, co chcemy zaśpiewać. Wpisujemy tam jakieś 2-3 utwory, które przygotowaliśmy sobie na to przesłuchanie. Jakieś podstawowe informacje o sobie, jak się nazywam, skąd pochodzę, jaką mam rodzinę, kim jestem z zawodu, jakiej muzyki słucham, jakie są moje inspiracje, ulubieni wykonawcy. Kilka takich jakichś tam rzeczy, o które proszę, żeby uzupełnić. Plus jakiś tam taki krótki życiorys swój też chyba trzeba napisać, z tego co pamiętam w tym formularzu. I to jest takie chyba jedno z trudniejszych, jeden taki z trudniejszych podpunktów, który należy uzupełnić właśnie w tym formularzu i chyba najwięcej czasu zajmuje. Bo wiadomo, że raczej szukamy tych takich jakichś najistotniejszych wydarzeń z naszego życia, żeby je tam zamieścić, bo to też jest krótki. Ma to być krótki bardzo życiorys, tam jest nie jakoś specjalnie dużo miejsca przeznaczone do tego życiorysu, króciutko. No i też chyba pojawia się pytanie, dlaczego tu jesteś? Dlaczego chcesz wziąć udział w programie? I tutaj też należy się zastanowić trochę, co chcemy w tym podpunkcie wpisać, no bo to jest dość istotne, żeby wiedzieć, po co ja tu jestem, prawda? No dobra, czyli jak dostać się do programu? No to właśnie tak, pojechać na precasting i na tym precastingu, kiedy już zaśpiewamy, to po prostu wracamy do domu i czekamy, bo niestety tam na miejscu nie mówią nam, czy się dostaliśmy, czy się nie dostaliśmy do programu. Trzeba czekać po prostu, czekać na maila. Maila się też podaje swojego w tym formularzu. No i po takim precastingu po prostu czekamy na maila, więc tak naprawdę niczego nie jesteśmy pewni. Wracamy do domu i czekamy na wiadomość. Ilu ludzi pracuje przy produkcji takiego programu? Bardzo dużo. Naprawdę jest to duża liczba osób. Nie jestem w stanie nawet powiedzieć Wam tak naprawdę, ile to może być osób, bo nie liczyłam. <laughs> To jedno, nie liczyłam. A dwa, że naprawdę jest to dość, dość duża grupa. Bardzo dużo osób zajmuje się na pewno ustawieniem kamer, obrazem, montażem tego. Cała masa osób pracujących przy produkcji, ludzie, którzy pracują przy dźwięku, zespół, który akompaniuje, bo akompaniuje zespół na żywo, makijażystki, fryzjerzy, Ludzie, którzy zajmują się uczestnikami właśnie, bo to jest <laughs> ważne, bo naprawdę uwierzcie mi, że uczestnicy są strasznie nieogarnięci, chaotyczni i trzeba po prostu się nimi opiekować wręcz. To byli ludzie, którzy do nas przychodzili, przekazywali nam jakieś tam informacje, słuchajcie, teraz siedzicie tutaj i czekacie, czekajcie na wywołanie na przykład swojego numerka. No to my siedzieliśmy grzecznie i czekaliśmy na wywołanie swojego numerka. Słuchajcie, a teraz tutaj siedzicie i czekacie, aż wywołają Was tam na wywiad, albo na próbę, albo coś tam. Czyli tacy ludzie, którzy się nami opiekowali, wszędzie nas prowadzili, pokazywali, gdzie mamy iść, jak mamy się zachować i tak dalej. Po prostu pilnujący grafiku, który dość napięty jest w trakcie pracy i nagrań takiego programu. Naprawdę, bardzo napięty. Trzeba tam być zawsze w pełnej gotowości. Jest masa bieganiny, biegnie się z jednego miejsca do drugiego, tutaj nagranie jakiegoś krótkiego wywiadu, tutaj zrobienie zdjęcia, tutaj próba, a tutaj makijaż, a tutaj uczesanie, więc naprawdę tego jest cała masa i z reguły taki dzień nagrań zaczynał się bardzo, bardzo wcześnie, na przykład o 7:00 musieliśmy już być w studiu nagraniowym. No i często trwało to do późnego wieczora, czyli naprawdę, naprawdę wiele godzin. Bardzo zmęczeni byliśmy wszyscy po takim całodniowym, po takiej całodniowej pracy. Ale jakoś tak chyba się nie myślało o tym w trakcie tych nagrań. To było tak ekscytujące wszystko, tak ciekawe, tak nowe dla nas wszystkich, że to zmęczenie dopiero odczuwało się chyba, jak już się wróciło do domu. Także naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo osób pracuje przy produkcji takiego programu. Wiadomo, producenci, ochroniarze też pracują. Bardzo dużo osób, bardzo. Pytanie trzecie. Czy sami wybieramy repertuar, który prezentujemy w programie? Trochę tak i trochę nie. Bo kiedy już dostaliśmy informację, że dostaliśmy się do programu, to ja dostałam listę chyba 100 paru jakichś utworów, z czego musiałam chyba wybrać 20, które mi się podobają i które chciałabym wykonać. Wtedy z tych 20 produkcja wybierała dla mnie jeden właśnie na przesłuchania w ciemno, więc niby ta pula utworów do wyboru była spora, ale jednak wiadomo, że nie do końca wygląda to tak, że możemy sobie zaśpiewać to, co chcemy zaśpiewać. W dalszych etapach programu wygląda to podobnie. Też dostajemy jakąś tam listę utworów, z której sobie wybieramy to, co chcemy zaśpiewać. Czyli tak pół na pół. Trochę my decydujemy o tym, co zaśpiewamy, trochę produkcja. Czy w trakcie takiego programu towarzyszy duży stres? Bardzo, bardzo duży. Oczywiście wiadomo, że to jest sprawa bardzo indywidualna, też to zależy od każdego.
Osobowości i tak dalej. Każdy inaczej sobie z taką sytuacją radzi i niektórzy mniej, niektórzy bardziej ten stres odczuwają, ale wydaje mi się, że zawsze on jest. Mniejszy lub większy, ale zawsze. Ja na przykład bardzo, bardzo, bardzo się stresowałam, okrutnie, przeokrutnie, do tego stopnia, że tak kiedy właśnie trwały nagrania poszczególnych etapów od samego początku, tak trochę miałam wrażenie, że to nie dzieje się naprawdę, że to jest jakiś sen. Ale to jest też taka fajna forma mobilizacji, bo jeżeli się stresujesz, to znaczy, że ci zależy i to dobrze. Każdy chyba stresuje się przed występem, natomiast taka świadomość tego, że ojejku, faktycznie cała Polska będzie to oglądała, no i że ci jurorzy, co oni powiedzą, czy się spodoba, czy nie, czy ten fotel się odwróci, chociaż jeden, a może żaden, a może wszystkie cztery, czy się nie pomylę, czy dobrze zaśpiewam. Faktycznie ten stres jest naprawdę spory, natomiast dużą to jest lekcją. Dla mnie przynajmniej to była bardzo duża lekcja, taka na przyszłość, fajne doświadczenie, dzięki któremu na przykład dużo łatwiej radzę sobie z takimi mniejszymi wydarzeniami, czyli jakieś takie mniejsze występy na scenie, jakieś mam mniejsze koncerty są dla mnie dużo mniej stresujące niż przed programem. Co daje udział w takim programie? Wiecie, tak naprawdę to zależy, bo to też jest bardzo indywidualna sprawa. To zależy od tego, jak każdy uczestnik tego programu jest w stanie wykorzystać swój udział właśnie tam. Też dużo zależy po prostu od szczęścia. Trzeba mieć dużo szczęścia. Na pewno też dużo zależy od tego, czy idąc do takiego programu mamy już jakiś pomysł na siebie, czy kompletnie nie wiemy jeszcze, w którą stronę na przykład chcemy pójść i jaką muzykę chcemy robić, czy mamy już na przykład jakiś swój materiał przygotowany, czy jeszcze nie, czy jesteśmy w trakcie przygotowań. Bardzo dużo czynników ma wpływ na to, co po takim programie tak naprawdę mamy. Jeżeli chodzi na przykład o zwycięzców takich programów, no to wiadomo, że oni mają z tego dość dużo, bo potem już wytwórnia, z którą wygrywają kontrakt płytowy, zajmuje się nimi po prostu, promuje ich, dostają repertuar, koncerty i tak dalej. I oni już jakby istnieją na tej naszej polskiej scenie muzycznej dzięki takiemu programowi. A cała reszta, ludzie, którzy, nie wiem, doszli do ćwierćfinału, półfinału, do finału nawet, a nie wygrali, to tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od nich, co sobie zrobią z takim udziałem w tym programie. Czy będą w stanie sobie to wykorzystać, W fajny sposób, czy też nie. Natomiast na pewno jest to fajną wizytówką na całe życie. To nie znaczy oczywiście, że od razu po takim programie trzeba za wszelką cenę dążyć do tego, żeby osiągnąć ten sukces. To nie jest tak. Oczywiście wiadomo, że fajnie jest od razu po programie wykorzystać to, że się w nim było i próbować to nakręcić dalej, żeby cały czas gdzieś tam się pokazywać w mediach. Dalej po prostu to wszystko budować. Natomiast to nie jest żaden warunek, że jak od razu po programie czegoś nie zrobię, to już koniec, kaplica i już nic z tego nie będzie. Nie, ja uważam, że to jest wizytówka na całe życie, że fajnie zawsze jest sobie to wykorzystać, że kiedyś się w takim programie było, zawsze ktoś tam już wcześniej nas zobaczył, gdzieś tam ktoś tam już o nas trochę usłyszał i nawet jeśli, nie wiem, za 2, 3 lata, 4, 5, a nawet 10 zrobimy jakiś swój materiał i będziemy chcieli z nim wyjść do ludzi, to też możemy to wykorzystać, taki udział w programie, mówić o tym głośno i wtedy na pewno więcej osób nas skojarzy i mamy na pewno troszeczkę ułatwiony dostęp właśnie do szerszej publiczności i do mediów też. Na pewno wtedy bardziej się nami zainteresują. Oprócz tego jeszcze co mówiłam, czyli tego, że dzięki takiemu programowi można oczywiście zrobić karierę i daje dużo więcej możliwości, otwiera dużo więcej furtek nam. To jeszcze taką fajną rzeczą, którą daje nam udział w takim programie, jest na pewno niesamowite doświadczenie. Wielkie doświadczenie, wielka szkoła. Też już tak jak wcześniej mówiłam, odnośnie stresu, odnośnie tremy. Naprawdę można sobie z tym powalczyć w trakcie takiego programu i trochę się na to uodpornić. Przejść taki chrzest <laughs> bojowy trochę i faktycznie się uodpornić na przyszłość. Na pewno dodaje to wiary w siebie dużo, jeżeli gdzieś tam się dalej uda dojść. Poznaje się wspaniałych ludzi. Przede wszystkim jest to niesamowita przygoda, niezapomniana, do końca życia już zostanie w naszym serduchu. Naprawdę, naprawdę fajna, fajna rzecz. Czy zachęcam innych do brania udziału w tego typu programach? Tak, jak najbardziej. Oczywiście, zachęcam bardzo, dlatego że tak jak powiedziałam, bardzo dużo możemy z takiego programu wynieść, doświadczenia. Jest to niesamowite przeżycie, niesamowita zabawa, niesamowita przygoda, więc oczywiście jak najbardziej polecam branie udziału w takich programach. Jest to też jakaś szansa dla nas, możliwość sprawdzenia siebie, jak w ogóle sobie poradzimy w takich okolicznościach, z tak dużym stresem. Czy jesteśmy gotowi na to już teraz, czy nie. Na przykład na sławę, na to, żeby Żeby właśnie stać się taką medialną postacią, rozpoznawalną i tak dalej, i tak dalej. Super, super sprawa. Można się naprawdę przez ten czas trwania programu poczuć jak naprawdę taka prawdziwa gwiazda. Dlatego, że się nami tam zajmują, czeszą nas, malują, ubierają, dbają o nas bardzo i to jest naprawdę fajne. Także zachęcam mocno, jeżeli macie takie marzenie, jeżeli ktoś z Was ma takie marzenie, żeby kiedyś w przyszłości wziąć udział w takim programie, to naprawdę zachęcam, zróbcie to, odważcie się, zobaczcie, jaka to jest fajna przygoda. Naprawdę, niesamowite przeżycie zostaje w serduchu do końca życia, tak jak już powiedziałam wcześniej. Także jak najbardziej, jeżeli macie ochotę, to zachęcam, mocno trzymam za Was kciuki, spełniajcie swoje marzenia, bądźcie odważni. Do dzieła, do boju, naprawdę. Spełniajcie marzenia. Kochani, żegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za to, że poświęciliście mi swój czas na obejrzenie tych trzech filmów. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Bardzo żałuję, że nie mogliśmy spotkać się osobiście, ale może jeszcze kiedyś taka okazja się nadarzy. Mocno w to wierzę. Na ten moment ściskam Was serdecznie.